Aleś mi, chłopie, najebał rozpał. Ło, panie, wyświetlacz. Siema. Dostałem prezent od świętego Mikołaja. Tak mi widz kazał powiedzieć. Dziękuję bardzo. <laughs> Patrzcie na to. Patrzcie co! Pistolet. Pirometr. Ja tu otwieram. Co ten Mikołaj odpierdoli? A tu nówka blacha. Patrzcie, kurwa. Tamten mam do 500 stopni, a ten jest do 950. A akurat tam wędzę coś, sprawdzimy. Tej no, wszystko fajnie, ale gdzie tą baterię dziewiątkę wsadzić? Nie wiem, trzeba instrukcję zaczerpnąć. Otwórz pokrywę baterii i włóż prawidłowo. Jedynka to jest... Gdzie jest jedynka? Tu? Szkierba. Udało się. To tutaj trzeba było nacisnąć w tym miejscu. Uwaga. Ło, panie, wyświetlacz jak w Androidzie. I co? Nie klikać nic tu lepiej, nie? Działa też, żeby będę trzymał i pokażę. I otwieramy. Trochę się zadymi pewnie. Pokażę, ile w tym jest. O! Patrzcie ile, kurde, to jest ten. Teraz się pali brykiet z iglastego, nie? No fajne temperatury, tylko to tak skacze, nie? Ło, panie, 700. Ło. Dwie paki. Elegancko. Trzeba będzie fest rozjarać i potestować. Dziękuję ci, święty Mikołaj. Co ten Mikołaj odpierdolił tutaj, zobaczcie. Chłopie. Przecież ja już w połowie osiwiałem, to dopóki ja to spalę, to będę cały siwy. Mało tego, to tak pachnie. A może to czekolada? Kurwa, jaki to jest taki zapach, taki perfum, nie? Aleś mi, chłopie, najebał rozpałki. Dzięki, ja pierdolę. I co mam zrobić? Jak się pali rozpałka? W kociołku moim tym, kurwa? <laughs> Chyba oszalał.